O, koteczek, Blondi, cześć! Już jesteście? Posprzątajcie biurka, ja tutaj siedzę. Diana, to my byłyśmy tutaj pierwsze. I pierwsze zajęłyśmy te miejsca. Dwa dni temu mówiłam, gdzie wszyscy siedzą. Przełóżcie swoje rzeczy. Blondi, nie kłóćmy się z nimi i zajmijmy miejsca. Jest tu mnóstwo wolnych. Nie, czemu mam się poddawać? Diana, to moje biurko. I będę siedzieć obok mojego przyjaciela.
Nie, Blondi, to miejsce mojej dziewczyny, więc sorry, przyjaciółko.
Blondi, za tobą jest mnóstwo biurek. Dobrze, przesiądę się. Dzięki, Kirill, za wsparcie. No i gdzie nasz nowy nauczyciel Crash? Nad nauczyciela jeszcze nie ma, bo jeszcze nie było dzwonka.
Jesteśmy pół godziny wcześniej.
Ice, nigdy nie siedziałem przy różowym biurku.
Zawsze jest ten pierwszy raz.
Słuchaj, Ice, specjalnie usiadłeś blisko mnie?
To był przypadek.
To nie był przypadek. Kochani, spokojnie. Nauczyciel naprawdę tu przyjdzie. A wy jak się zachowacie? Przećwiczmy to. Uczniowie, witam. Jestem waszym nowym nauczycielem. Otwórzcie zeszyty i zapiszcie temat lekcji. A może to będzie jakiś fajny i zabawny nauczyciel? Uczniowie! <laughs> Otwórzcie zeszyty i zapiszcie temat. Stop! A wy jakiego nauczyciela chcielibyście mieć w naszej klasie? Wesołego czy Krasza? Krasza, Krasza!
To nie jest zabawne.
<laughs> Rozumiem. Mój nauczyciel wygrał. My mamy jeszcze inną wersję naszego nauczyciela. Chcecie go zobaczyć? Czy to kobieta? Nie, to surowy nauczyciel. Dzień dobry wszystkim. Zapiszcie nowy temat.
Dzień dobry uczniowie, jestem waszym nauczycielem i mam na imię Bob.